dziewiętnastego sierpnia wstałem o piątej czterdzieści, rytuał odnośnie taki poranny wykonany. Do tego też wczoraj już zaplanowałem cały dzisiejszy dzień. Byłem już na spacerze z pieskiem i zrobiłem zakupy związane z pieczywem dla mojej rodziny. Zapraszam na kolejnego vloga. Dzień dobry. Witajcie, nazywam się Marcin Kubicki. No to super. A powiedz mi, no to w takim razie do następnego spotkania, jakie tam rzeczy chciałbyś zrealizować? Wytyczne do programisty Dawida odnośnie pozycjonowania Damiana. No okej, dobra. Czyli odczuwasz w tej chwili jakiekolwiek, e, że, że, współpra- że praca w własnej firmie jest, zaczyna iść troszkę inaczej? Czy jednak dalej masz tak, że praca w tamtym miejscu zajmuje ci więcej czasu? Czy widzisz jakieś postępy? No okej. No dobra, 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 dobra. To super. Mastermind się zakończył, miałem dzisiaj masterminda ze znajomymi. Fajna grupa, który, którzy się wspieramy i w końcu znalazłem grupę, która się tak w miarę zwania i no właśnie. Wiele dzisiaj już spraw zrobiłem, byłem w hurtowni, pozałatwiałem pewne rzeczy, aby wyjechać jutro z towarami, które mamy zamówione. Ale dzisiaj opowiem. Halo? Opowiem, dlaczego warto mieć cele, dlaczego warto je realizować. Proszę. Ja wam udowodnić, że to jest naprawdę bardzo ważne. Co za dzień, co za szalony dzień. Sporo wariacji dzisiaj było, sporo pożarów było, które musiałem ugasić i gasiłem.
Co chwilę jakieś. Ale dlatego też nie nagrywałem, bo dosyć to było intensywne, niektóre rzeczy nie mogłem pokazywać. Ale myślę, że będzie opanowane wszystko w miarę. Dobrze, teraz to porozmawiamy o tym, dlaczego cele są ważne, dlaczego powinniśmy je mieć. I postaram się Wam udowodnić, żebyście coś takiego sobie stworzyli. Może niekoniecznie nawet na kartce, ale choćby w głowie. Ale w głowie to tak naprawdę są tylko marzenia, które warto przelać na papier i starać się realizować, bo wtedy to stają się cele i marzenia można zrealizować. Pamiętajcie o jednym, marzenia się nie, nie spełniają, tylko marzenia się spełnia. Często po latach uświadamiamy sobie, że przegraliśmy własne życie, ponieważ wiele rzeczy, których robimy, robimy wbrew sobie i, i żyjemy tak naprawdę życiem innych ludzi. Może słyszeliście o ludziach, którzy są bliscy śmierci i którzy e, mówią, czego tak naprawdę żałują w swoim życiu. Czy wiesz, co to jest? Jak mawiał Stephen Covey, e, jeśli nie oprzesz drabiny o właściwą ścianę, to po wdrapaniu się zobaczysz, że nie weszłeś na odpowiednią drabinę, nie odpowiedni budynek, na odpowiednią ścianę. I dlaczego tak jest? Te osoby, które już umierały, tak naprawdę wymieniały mniej więcej wszyscy podobne rzeczy, które, których żałowali. Tego, że nie żyli tak, jakby tego chcieli, tak naprawdę, że nie realizowali się. I wykonywali tylko pewne rzeczy, które były oczekiwane od nich, od znajomych, od społeczeństwa, systemu, whatever. Świadomość tego, że nie zrealizowałeś własnych marzeń, świadomość tego, że nie podążyłeś za swoimi marzeniami i że nie realizowałeś się, to tak naprawdę e, musieli się pogodzić z tym e, ci wszyscy, którzy już umierali, którzy byli na łożu śmierci, że, że to tak naprawdę był ich wybór. To był tylko wyłącznie ich wybór i oni są tylko wyłącznie za to odpowiedzialni. Zbyt dużo pracowałem i to był jeden z powodów, których też był wymieniany i który był bardzo, bardzo dotkliwie poruszany przez te osoby. I dlatego pytanie też do Ciebie. Dlaczego pracujesz tylko wyłącznie dla pieniędzy? Czy masz jakiś głębszy w tym wszystkim cel? Chodzi mi tylko o to, że gdy podstawiamy drabinę też, aby finanse nasze się podniosły, to jest to moim zdaniem dobry cel. Ale róbmy go w taki sposób, aby to wszystko wokół nas funkcjonowało na tyle dobrze, że nasze finanse wzrosły, a nasz czas zaczął się uwalniać.
Jest to możliwe, naprawdę. Ponieważ jak uwolnimy czas, to tak naprawdę pojawią się nam nowe też możliwości, czy to rozwoju. I za tym rozwojem też mogą pójść czasami pieniądze. Niekoniecznie, które będą jakoś na siłę pozyskiwane. Wstydziłem się swoich uczuć, wstydziłem się tego, czego, czego tak naprawdę chciałem. Wstydziłem się tego, co, co tak naprawdę pragnąłem. I tutaj jakby wchodzimy troszeczkę w pierwszy punkt, ale ci ludzie też o tym mówili. Dlatego bardzo wnikliwie, jeśli coś czytam, jeśli pewne rzeczy się pojawiają, to zaczynam to analizować i starać się pewne rzeczy wdrażać do swojego życia, aby pewne rzeczy w moim życiu się nie pojawiły, a pojawiły się lepsze. Zaufaj mi, naprawdę szkoda czasu myśleć i zastanawiać się nad tym, co myślą o nas inni. Naprawdę. Gdybym ja o tym myślał, ja dawno bym przestał robić tego vloga. Naprawdę. Przestańmy się o ty-, tym zamartwiać i idźmy własną drogą. Ja oczywiście mam pewien cel, pewien, pewne ułożenie, pew-, pewną grafikę tego wszystkiego i w którą stronę chcę iść, ale mam też osoby, z którymi się konsultuję, które, do, które doszły dalej niż ja, ponieważ chcę popełniać jak najmniej błędów. Oczywiście błędy są nieuniknione, ale trzeba wyciągać z nich lekcje i robić następne kroki już po prostu lepiej. Tak czasami bywa, że dwa kroki do przodu, dwa do ty-, dwa do, jeden do tyłu. Ale tak jest życie. Tak jest życie i nie można się poddawać. Trzeba iść do przodu. Zapomniałem o przyjaciołach i rodzinie. To też był częsty moment, kiedy ci ludzie wymia-, wymieniali to i tu akurat myślę, że e, trzeba też być czasami ostrożnym, ale myślę, że bardzo ważne są relacje z innymi ludźmi. W jaki sposób oni nas traktują, w jaki sposób my się z nimi też czujemy. Bo jeśli potrafimy mm, milczeć w, w, z drugą osobą i jest nam dobrze też, potrafimy z nią rozmawiać, to myślę, że to jest też dobry, dobra osoba, z którą warto spędzić czas. Warto też z taką osobą się dzielić pewnymi informacjami, ponieważ relacje z innymi też nas uzdrawiają. Ale oczywiście mówię o tych zdrowych relacjach i powinniśmy takie relacje pielęgnować, te właśnie zdrowe, aby żyć pełnią życia, aby <laughs> mieć znajomych takich, z którymi naprawdę chcemy przebywać, a nie z takimi, którymi się męczymy. Po co to? I oczywiście rodzina. Rodzina to też bardzo ważny aspekt. I jak to mówią, rodziny się nie wybiera, ale z rodziną można fajnie spędzać czas. Jeśli mamy jakieś rzeczy, które powinniśmy wyleczyć, to warto jest to przegadać z innymi, czy nawet z tą drugą osobą, aby pewne rzeczy sobie wyjaśnić i iść do przodu. Nie pamiętać i nie zamęczać się pewnymi myślami, że ktoś coś gdzieś po...
To jest niepotrzebne, naprawdę. Mogliśmy być szczęśliwsi. Ci ludzie też o tym mówili, że mogli być szczęśli- bardziej szczęśliwi. I uświadamiają sobie, że to szczęście tak naprawdę to sami sobie odebrali. Ponieważ szczęście to tak naprawdę jest pewien stan umysłu, kiedy to jest tak naprawdę nasz wybór i w jaki sposób my walczymy z przeciwnościami, w jaki sposób na nie reagujemy, czy jakoś, w jakiś zły sposób, że zamartwiamy się lub co powiemy tak, dam radę, dam radę. I wtedy tak naprawdę też rodzi się u nas pewien rodzaj szczęścia, ponieważ patrzymy nawet na te złe rzeczy w dobry sposób i próbujemy je przeciw, zwycię-, przeciwzwyciężać, a, a w nagrodę mamy później naprawdę bardzo dobre samopoczucie, jeśli to nam wyjdzie, idziemy do przodu. Wiem po sobie, jak to było, że zresztą przeciwności losu zawsze się jakieś pojawiają, ale staram się patrzeć na to pozytywnie, nie walczyć z pewnymi rzeczami, nie być jakiś agresywny, tylko w miarę stonowany i przede wszystkim przyjazny. Szczęście to stan umysłu. Pamiętaj o tym. Nie zadręczaj się. Ponieważ żyjemy w pewnym środowisku, w którym żeśmy się urodzili i nie jesteśmy w stanie tego wybrać, to pewne rzeczy, które nas nastały na tym świecie, są uważane przez nas takie, że one już takie są, takie powinny być i my nie potrafimy tego zmienić. To jest nieprawda. Ponieważ w położeniu, w którymśmy się urodzili, nie mamy może zbytnio na to wpływu, ale co to, co później robimy, w jaki sposób konstruujemy własne życie, to tylko zależy od nas i od naszych działań. I te działania są takie, że powodują, że staczamy się, no to sorry. Jednak mm, twoje myśli, twoje działania spowodowały, że e, pewne rzeczy złe e, nastąpiły. Będę mówił w przyszłości we filmach, jak to było mniej więcej e, u mnie, bo parę takich dziwnych sytuacji życiowych i zakrętów miałem. Ale potrafiłem się podnieść i powiedzieć sobie dosyć. Idę do przodu. Często marnujemy czas, energię na coś, co nie jesteśmy w stanie już zmienić. I, i po co to? Sam należałem kiedyś do takich ludzi, po prostu zadręczałem się mnóstwoma dziwnymi rzeczami, ale to po prostu nie było niepotrzebne. I po co to robić? Jak nie możemy już do cholery jasnej tego zmienić, to idź dalej do przodu. Dlatego staram się e, robić różne rzeczy, na które mam wpływ i je w jakiś sposób kontrolować, czy robić w taki sposób, żeby mieć pewne efekty, które sobie zaplanowałem. Nie zawsze to wszystko wychodzi tak, jakbym chciał, ale jest to możliwe. Dlatego bardzo ważne moim zdaniem jest ustalenie swoich marzeń, później przekształcenie ich w cele, aby wiedzieć, gdzie się spinać. Ponieważ Jeśli znamy swój cel, znamy swoje cele, to tak naprawdę jak wstajemy rano i wiemy, że coś robimy w tym kierunku, też chce się żyć. A chce się naprawdę żyć. Ja wstaję o piątej czterdzieści rano i naprawdę, jeśli mam naprawdę fajnie zaplanowany dzień, to naprawdę aż mi się chce iść do przodu. Oczywiście są dni, w których coś się nie chce. Oczywiście bywa, że jestem mega zmęczony. Oczywiście bywa, że jestem sfrustrowany. Oczywiście, że mam wszystkiego czasami dosyć. Ale główny, główne cele, które mam, wygrywają. W ogólnym rozrachunku jestem do przodu i wygrywam. I to właśnie jest e, to, że się zmieniłem. Zmieniłem się i idę do przodu, ponieważ wyznaczyłem sobie pewne cele, które, które mam w głowie, które mnie napędzają i po prostu jak czasami o pewnych rzeczach pomyślę, to aż mam ciarki na, na, na skórze. Naprawdę. Wyznacz sobie cele, takie naprawdę górnolotne, ale realne i idź do przodu. Ja już się zbieram, kończymy tego vloga, ponieważ jeszcze dzisiaj mam dosyć parę takich papierkowych prac, uporządkować torby, ponieważ wyjeżdżamy dzisiaj o północy do Niemiec. Powiedz mi, czego byście chcieli tam więcej usłyszeć ode mnie. Z miłą chęcią opowiem o różnych innych rzeczach, które wiem, których się nauczyłem, w moich przekonaniach może niektórych. Napisz mi w komentarzu, o czym byś chciał usłyszeć, może co byś chciał zobaczyć. Nie ma problemu, jeśli będzie to możliwe. Z miłą chęcią o tym opowiem. A tymczasem dzisiaj kończymy. Dziękuję za to, że obejrzałeś, obejrzałeś, obejrz, obejrzałeś, obejrzałaś ten odcinek i dziękuję za wszystko. Do zobaczenia niedługo.